Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ironek i kolejny materiał na moim kanale. Event jesienny 2022 to temat główny tego odcinka. Z góry przepraszam Was za poprzednie eventy, że ich nie nagrałem, letniego i tego poprzedniego, który w ogóle się pojawił pierwszy raz w Forge of Empires. Nie pamiętam już tytułu, bardzo Was przepraszam. I o tyle żałuję, że nie nagrałem tego eventu, który pojawił się pierwszy raz na kanale, to letniego aż tak bardzo nie żałuję, ponieważ w porównaniu z rokiem poprzednim niestety żenada. Ale nieważne, skupmy się na jesiennym evencie, który rozpoczął się właśnie dzisiaj. Przede wszystkim mamy 47 zadań do wykonania, z czego 33 możemy zrobić od razu. Mamy 5 kamieni milowych, za które dostajemy ukończenie, dostajemy nagrody w postaci głównego budynku, ulepszenia i dodatkowych bonusów. Niestety nie mamy w tym evencie, w sumie w poprzednim już też nie było pudełka eventowego. InnoGames zrezygnowało z tego, niestety, no, mieli jakieś swoje powody. Myślę, że rozgniewali tym niejednego gracza, ponieważ dzięki temu pudełku mieliśmy możliwość raz zdobyć dodatkowy element budynku głównego, a dwa wiedzieliśmy, kiedy taki event się rozpoczyna, mogliśmy się lepiej do niego przygotować. Dużo pytań się przez to pojawiało na forach czy na kanałach, kiedy event, kiedy event, no niestety. Też musieliśmy wypatrzeć chociażby na innych stronach, kiedy ten event się dokładnie rozpoczyna. Można było tylko gdybać, że rozpocznie on się z początkiem miesiąca, ponieważ w listopadzie, jak dobrze pamiętam, będzie już pewnie przewidziany event halloweenowy. Ale o nim nie teraz. Tak, mamy 33 zadania, które możemy wykonać od razu. O co chodzi w evencie? Przede wszystkim mamy 5 składników: jabłuszka, karmel, czekolada, cynamon i dynię. I na podstawie tych produktów będziemy wypiekać ciasta. Każde ciasto ma swój własny przepis w postaci składników, które potrzebujemy, aby to ciasto wypiec. Wypieczone ciasto daje nam nagrody. Im więcej gwiazdek, tym lepsza nagroda nas może spotkać. A wiadomo, im więcej gwiazdek, tym szybciej zapełnimy stół wypiekami i zdobędziemy nagrodę główną. Tak, jak możemy zdobyć te składniki? No oczywiście przez robienie zadań. Tutaj miałem nawet podpowiadajkę, tak, żebym nie pominął żadnego. Wykonanie zadań z serii eventowej, codzienne logowanie się, śmieci wokół miasta, jak i codzienne wyzwania, ponieważ teraz będziemy mieli codzienne wyzwania w dwóch kategoriach. Pierwsze ze zwykłymi nagrodami, tak jak macie do tej pory, czyli gdzieś tam sobie, o, już się rozpoczął event, gdzieś tam sobie tak robicie zadania, wybieracie. Po jednej stronie będziecie mieć zadanie dzienne zwykłe, ale po drugiej stronie będziecie mieć zadanie, które z wykonanie tego zadania da Wam składniki potrzebne do ciasta. Możecie też wykupywać za diamenty, ale jak wspomnieliśmy, na tym kanale nie będziemy ich wydawać. Poza tym, jeżeli chcecie zdobyć za 3000 diamentów po 6 składników, no to chyba Wam się słabo to umywa. Tak.
O pieczeniu ciast powiedziałem, o zapełnieniu stołu powiedziałem. I jak to w poprzednich eventach bywało, mamy tabelę ligową, czyli ścigamy się również z innymi graczami o dodatkowe bonusy. Wiadomo, pierwsze miejsce to top 1 jest zarezerwowane bardziej dla diamenciarzy, także jeżeli nie chcecie wydawać diamentów, to szczerze mówiąc nie kuście się nawet o dążenie do tego miejsca. Co nam daje w ogóle, jakie nagrody mamy z tabeli ligowej? No hobbyści, czyli ta najsłabsza liga, zdobywa 10 punktów rozwoju na koniec eventu. Praktykanci mają jeszcze dodatkową przechowajkę i 20 punktów rozwoju. No czeladnicy już lepiej, ponieważ dostają jeden zestaw nagrody głównej i aż 50 punktów rozwoju. No dla początkującego gracza na przykład na nowym świecie, jakim jest Lagendorn, no to jest jednak być albo nie być. To 50 diamentów, piękny zastrzyk PR-ów. Zawodowcy to już lepiej, ponieważ macie 100 punktów, zestaw do renowacji, posterunek wartownika, który warto mieć nawet pierwszy poziom, ponieważ daje 2% obrony w ataku. No i jeden zestaw głównego budynku. Najlepiej wypadają czempioni, ale no tutaj mówię, musicie wydać troszeczkę diaksów. Łyk herbatki. 200 punktów rozwoju, no aż dwa zestawy budynku, jakiś tam portrecik i posterunek wartownika na drugim poziomie. No ale mówię, o czempionów to się tak za bardzo nie ma co rzucać, tym bardziej jeżeli nie chcecie wydawać diamentów. Jeżeli już mówimy o nagrodzie głównej, to w tym evencie mamy tłocznię oleju słonecznikowego, 9 poziomów do zdobycia. I tutaj starzy wyjadacze będą zawiedzeni, ponieważ tak naprawdę zazwyczaj liczymy na to, że budynek główny będzie dawał nam bonusy do ataku. Nic w tym evencie z tego budynku nie wyciśniemy poza PR-ami, trzema jednostkami, no i towarami. Nowi gracze mogą się pokusić, ponieważ no 12 PR-ków na nowym świecie zwłaszcza to jednak nie lada gratka. No i 3 jednostki dodatkowo dostawać tak za free też fajnie, tym bardziej, że na nowym świecie zdobyć jednostki albo plany na Alcatraz, które da nam jednostki, no to niestety graniczy z cudem, albo musimy też sporo zainwestować, ponieważ nie oszukujmy się, na razie nowy świat rządzi się lichwiarskimi prawami. Jeżeli chodzi o dodatkową linię nagród, którą no nie polecam, tak jak zawsze mówiłem, nie wydajemy diamentów na grze, ale jeżeli chodzi o nowy świat, ja się zastanowię, czy sobie przypadkiem za 1200 punktów tej skrzyni nie wykupić z dodatkowymi nagrodami. Między innymi mamy wybieg osłów i lagunę wśród skał. I o tyle jak laguna wśród skał mnie nie interesuje, ponieważ daje nam tylko punkt rozwoju i będzie użyta tylko 5 razy podczas produkcji, później będzie już produkowała tylko zadowolenie. Tak wybieg osłów będzie mnie interesował, ponieważ nie tylko daje jakąś motywację i aż się aż normalnie, powiem wam, przytkało mnie, nie wiem, jestem przeziębiony.
Bardzo mi, kochani, wybaczcie, ale chciałem nagrać, miałem możliwość nagrać materiał, więc postanowiłem to zrobić. O tyle, jeżeli towary dostajemy, to będziemy dostawać również obronę w ataku i obronę w obronie. I o tyle, jak nowi gracze nie chcą odblokowywać badania technologii umożliwiającej im atakowanie innych i niestety bycie atakowanym, tak jednak obrona w ataku nam się przyda chociażby przy walkach na wyprawach, czy też na mapie kampanii. Więc budyneczek nawet fajny, tym bardziej, że zajmuje tylko 2 na 2, czyli tyle co Wrota Boga Słońca czy Twarz Starożytnych. Jeżeli chodzi o nagrody z poprzednich eventów, to chciałbym, żebyśmy skupili się na wrześniowej chacie, ponieważ na najwyższym poziomie, ja sobie zjadę tutaj, kliknę, o, będziemy mieć do wyboru 3 chaty. Ja proponuję chatę jabłecznych, ponieważ daje Wam nie tylko punkty rozwoju, ale również bonus do ataku. Więc też dla nowych graczy zdobycie takiego budynku na najwyższym poziomie będzie bardzo fajną korzyścią. Jeżeli chodzi o jakieś nagrody, ponieważ również możemy, sobie tutaj Wam przelecę, o, nie to, to. Również będziemy mogli nagrody dnia, nagrody główne, przepraszam, sobie zmieniać. Tak, tutaj macie zamienniki, listę zamienników, one się nie muszą pojawić, ale mogą, ponieważ były na becie. Bardzo interesujący jest chociażby scena Epok, dająca też bonus do ataku. Zestaw do wyboru placu zwycięzców, który daje bardzo duży bonus ataku. No oczywiście posterunek strażnika, który daje 2% do obrony w ataku. Szachownica, czy chociażby zestawy właśnie budynków jak menażeria, które również dają bonusy dla nowych graczy, szczególnie przydatne. Także nic innego, tylko, kochani, siadać do wypieków. I bardzo ważna, właśnie pominąłem tutaj bardzo ważna rzecz. Jak gospodarować składnikami. Tego nie powiedziałem na początku, wybaczcie. Najważniejsze, żeby nie dążyć do takiej sytuacji, że nie będziecie mieć innych składników, a na przykład jednego czy dwóch będziecie mieć mnóstwo. Starajcie się proporcjonalnie dysponować składnikami, czyli tak jak tutaj mielibyście ciasto z cynamonem i czekoladą, lepiej wybrać takie ciasto niż pozbyć się dwóch jabłek i jednego cynamonu, bo na przykład ugrząźniecie w jednym martwym punkcie, będziecie mieć jakiegoś składniku dużo, a tych innych, które są Wam w danym czasie potrzebne, będziecie mieć jeden albo nic, czym zablokujecie się do dalszych wypieków, ponieważ nie można sobie zamienić ciast do wypieków. Nie, te, które macie, dopóki nie wybierzecie któregoś do wypieku, pozostałe nie znikną, więc No łatwo, łatwo popełnić taki podstawowy błąd i po prostu zatrzymać się w rozwoju eventu. Będziecie musieli czekać na jakieś śmieci wokół miasta, że akurat trafi Wam się składnik i to będzie ten składnik, który potrzebujecie. Albo będziecie musieli czekać do następnego dnia, żeby z zadań dziennych wylosować zadanie umożliwiające zdobycie składników i też to jest modlitwa do Forge'a, czy ten składnik będzie tym, którego potrzebuję. Także na ten ważny szczegół zwróćcie uwagę. A nie pozostaje mi nic innego niż życzyć Wam owocnych i smacznych wypieków, kochani, i abyście w te 2 tygodnie obłowili się w nagrodach. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście umieszczajcie komentarze, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. A jeśli mogę tylko Was prosić, pozostawcie łapkę w górę. Dla Was to nic, niewiele, a mi bardzo pomaga. Wiem, że ten kanał się Wam podoba i mogę dalej się rozwijać. Motywuje mnie to do dalszego działania, dlatego pozostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i naciśnijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z materiałami. Z mojej strony to wszystko i trzymajcie się ciepło. Cześć!